Aby przeprowadzić transakcję, wprowadź kwotę z groszami na klawiaturze terminala i potwierdź zielonym przyciskiem Enter. Jeśli klient chce zapłacić zbliżeniowo, powinien zbliżyć kartę do czytnika. Jeżeli posiadasz zewnętrzny pinpad, kartę trzeba zbliżyć do czytnika na pinpadzie. Zapalenie się wszystkich czterech diod to potwierdzenie, że karta została zaakceptowana. Gdy kwota transakcji przekracza pięćdziesiąt złotych, wymagana jest weryfikacja posiadacza karty. Poproś o wprowadzenie kodu PIN i potwierdzenie zielonym przyciskiem Enter. Terminal w obu wypadkach wydrukuje kopię potwierdzenia realizacji transakcji dla sprzedawcy. Oderwij wydruk i potwierdź przyciskiem pod słowem OK. Terminal zapyta, czy drukować kopię dla klienta. Jeżeli klient potwierdzi, że potrzebuje papierowego potwierdzenia transakcji, wciśnij przycisk pod słowem tak. Jeśli podczas drukowania pojawi się komunikat brak papieru, wymień rolkę i potwierdź przyciskiem Enter. Wciśnij przycisk pod słowem kopia. Wydruk kopii potwierdź przyciskiem pod słowem OK. Klient może dokonać płatności również za pomocą karty z chipem lub paskiem magnetycznym. W przypadku karty chipowej najpierw wprowadź kwotę i zatwierdź ją przyciskiem Enter. Kartę należy wprowadzić do czytnika na terminalu lub pinpadzie. Poproś klienta o wprowadzenie kodu PIN i potwierdzenie przyciskiem Enter. W przypadku karty z paskiem magnetycznym, po wprowadzeniu i zatwierdzeniu kwoty, przeciągnij kartę przez czytnik, który znajduje się z boku terminala. Poproś o wprowadzenie kodu PIN i zatwierdzenie zielonym przyciskiem. Jeżeli na ekranie terminala nie pojawiło się żądanie wprowadzenia kodu PIN, poproś o złożenie podpisu na pierwszym wydruku dla sprzedawcy. Sprawdź, czy podpis jest zgodny ze wzorem podpisu na karcie. Jeśli podpis się zgadza, naciśnij przycisk Enter. To wszystko. Wiesz już, jak przeprowadzać transakcje na terminalu Ingenico.